Dripper Hario V60 to chyba najpopularniejsza wśród tzw. alternatywnych metod parzenia kawy. Przyjrzyjmy mu się zatem z bliska i sprawdźmy, czego potrzeba, żeby przygotować w nim kawę w najlepszy możliwy sposób. V60 daje dużą kontrolę nad całym procesem parzenia i aby wyciągnąć z kawy to, co najlepsze, czyli pełnię smaku, aromatu, intensywności i złożoności tej kawy, będziemy potrzebować kilku podstawowych elementów. Pierwszym elementem parzenia będzie oczywiście sama kawa. Wybierajcie tylko najlepsze arabiki ze znanych Wam palarni i pamiętajcie o tym, że dobra kawa to świeża kawa. Nie ma kawy bez wody, zatem do procesu parzenia zawsze starajcie się używać wody filtrowanej. Aby odmierzyć odpowiednią ilość kawy oraz wody, którą tą kawę będziemy zaparzać, niezbędna będzie nam szybka i precyzyjna waga. Dobrym pomysłem będzie też zakup specjalnego czajnika, który ma charakterystyczną wylewkę. Pozwoli Wam ona na bardzo precyzyjne dozowanie strumienia wody, co sprawi, że Wasza kawa będzie smakowała jeszcze lepiej. Nie możemy zapomnieć oczywiście o białym papierowym filtrze, dzięki któremu Wasza kawa będzie krystalicznie czysta i pozbawiona wszelkiego osadu. Parzenie rozpoczynamy od wlewania świeżej wody do czajnika i zagotowania jej. Ten proces trwa najdłużej, dlatego też później możemy się skupić na mieleniu kawy. Odpowiednia proporcja kawy względem wody to 6 do 7 gramów na każde 100 ml. Bardzo ważnym elementem jest grubość zmielenia kawy. Jeżeli zmielicie kawę zbyt drobno, będzie ona gorzka i cierpka w smaku, a jeżeli zmielicie kawę zbyt grubo z kolei, będzie ona wodnista i pozbawiona charakteru. Grubość zmielenia należy dobrać tak, aby całkowity czas ekstrakcji oscylował pomiędzy 2,5 a 4 minutami. Zanim jeszcze rozpoczniecie właściwe parzenie, pamiętajcie, aby przepłukać papierowy filtr. Pozwoli Wam to uniknąć nieprzyjemnego posmaku w filiżance, a jednocześnie rozgrzeje cały dripper, co pozwoli zwiększyć stabilność temperaturową całego procesu. Właściwe parzenie należy rozpocząć od preinfuzji, czyli namaczania kawy. Polega to na tym, że zalewacie kawę niewielką ilością wody i dajecie jej około 30 sekund, żeby mógł z niej się ulotnić dwutlenek węgla powstający naturalnie w procesie palenia. Po upływie 30 sekund zaczynacie polewać kawę równomiernie po całej jej powierzchni niewielkimi porcjami wody. Dzielimy sobie całą porcję kawy, jaką chcemy przygotować, na około 3-4 zalania. Pomiędzy tymi zalaniami możemy kawę lekko zamieszać albo poruszyć po prostu całym dripperem. Pozwoli to na równomierną i zbalansowaną ekstrakcję kawy. Kiedy wlejecie już do drippera całą wodę, poczekajcie jeszcze kilkadziesiąt sekund, aż kawa spłynie do filiżanki bądź serwera. Możecie się teraz pozbyć papierowego filtra z fusami i nacieszyć się filiżanką czarnej kawy.